Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tym materiale. Dzisiaj nauczę się driftować, czyli w sumie spełnię swoje marzenie, bo zawsze chciałem nauczyć się driftować u boku profesjonalnego kierowcy. Ale nie tylko ja będę miał taką szansę, bo również i Wy będziecie mogli wygrać 2 godzinki driftu całkowicie za darmo. Ale o tym w dalszej części materiału, bo przygotowałem dla Was jeszcze taką wisienkę na torcie, czyli tak jak po tytule filmu się domyślacie, Mazdunię RX-8, rodem wyciągniętą z Need for Speeda, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zasubskrybuj go teraz, żeby nie przegapić szansy na Mazda RX-8 i 2 godzinki driftu. No i strzel łapę w górę, a ja bez zbędnego przeciągania teleportuję się prosto pod Toruń. Ale to nie będzie zwykły materiał tego typu, że walniemy bączka, tak jak w poprzednich materiałach, gdy przedstawialiśmy wam auta, tylko nauczę się driftu od zera i dzięki temu wy będziecie mogli wyciągnąć wnioski, jakie błędy robicie i czego musicie się również nauczyć. Dobra, jesteśmy już z Patrykiem, poznaliście go w poprzednim materiale.
Siemanko.
Jakie najczęściej błędy są popełniane przez początkujących takich kierowców?
Myślę, że przede wszystkim to nadużywanie hydrołapy. Skupcie się na tym, żeby wyczuć masę auta. Jazda na mokrym wymaga od nas zdecydowanie większej precyzji w operowaniu gazem, jak i kierownicą. Delikatne przesadzenie z gazem skutkuje tutaj od razu spinem. Patryk miał do czynienia z autami RWD, ale jednak po torze nie jeździł, także musimy go troszeczkę przygotować.
Jeszcze w dodatku przygotowaliśmy dla Was 2 godziny driftu u Patryka. W reszcie materiału dowiecie się, jak wygrać te 2 godziny driftu, więc musicie oglądać cały materiał, żeby zdobyć tajny kod do wykorzystania na lekcję driftu.
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my
Dobra.
Zacznijmy sobie od jednego pachołeczka. Proszę postarać się ładnego bączusia wokół niego.
Z hydrołapą to trzeba?
Bez hydro, w ogóle cię na razie hydro nie interesuje.
Bez, co nie? Dobra.
Za dużo gazu już było. Sprzęgło? Dobrze. I teraz podstawowa zasada podczas driftu. Obraca cię, puszczasz gaz. Prostuje cię, dodajesz gaz. Zaczyna to dobrze wyglądać. Co, panie Patryku, przechodzimy do ósemeczki.
Kurde, dobrze, dobrze, synek, dobrze. Już zaczyna ci coś wychodzić, więc ja myślę, że już jesteś gotowy, żeby wsiąść w żółtą i spróbować tego samego. Tylko że troszeczkę mocniejszym autem. Tutaj mamy 3 UZ, czyli V8 z Lexusa, 330 koni, wolnossące.
To jest bestia wcielona, jak ją nazywasz?
<laughs> Jedyneczka.
A pierwsza litera do hasła, które należy wpisać na stronie 2hdriftu.pl, to litera B. Oglądajcie dalej, B jak ta BMK w sumie, nie?
No, dużo chaosu było, ale to była pierwsza próba, więc jeszcze wszystko przed nami.
No wciul. Przedobrzyłem.
I tu się wkradła właśnie Patryka agresja, która mu niestety psuje jego zacne plany. Delikatne wejście w drift, a Patryk fu, fu, fu. Jest, mamy to! Pierwsza udana jest. I to było pod kontrolą.
Kończymy na dzisiaj. Ja jestem mega zadowolony z lekcji, jaką dał mi Patryk. Dzięki, stary.
Ja też jestem z siebie zadowolony, bo chłop naprawdę jak na pierwszy raz to zrobił mega robotę. Nie skończyło się na samym placu, a jeździliśmy po torze. A chciałbym tu dodać, że nie każdy wjeżdża na tor po tak krótkiej lekcji.
Życzę każdemu, żeby to przeżył, bo idziesz do szkoły, no nie, na lekcję, siadasz sobie jak z ziomeczkiem i opalasz furę, no po prostu.
Upalasz furę.
No.
Twoje doświadczenie na pewno po dzisiejszym dniu urosło i to zdecydowanie.
I to jest najważniejsze, że wy też możecie skorzystać z 2 godzin treningu u Patryka i to w sumie całkowicie za darmo. Wystarczy, że wejdziecie na stronę 2hdriftu.pl i uzupełnicie kod, który znajduje się w tym materiale. Pierwszą literkę podaliśmy już wam poprzednio, drugą również, ale pojawiła się ona w losowym momencie na ekranie, a trzecia literka to
W.
czyli wiadomo. <laughs> No i jeszcze będzie kilka literek, więc oglądajcie do końca. Ruszamy po Mazdę RX-8. No i jest fura dla kogoś z was. Prawdziwa sztuka rodem z Need for Speeda. Mazda RX-8, czyli w sumie mokry sen ludzi, co mają 18-19 lat i zdają pierwszy raz swoje prawo jazdy.
Straight from the Middle East, lit like a rocket. Give me a bit, I'm a rocket. Feeling like Rocky, fit in my pockets. Bipolar man, humble and cocky. They try to copy, give me the money. I need my greens like it's broccoli. I ain't trying to ball on the budget. Man, I got drip like a hole in the bucket.
No i kupiona Mazda RX-8, a my jesteśmy w tym samym miejscu, co w sumie pokazywaliśmy wam Nissana 350Z, którego kupiliśmy dla Igora w poprzednim filmie.
Jeszcze tutaj wam sprostuję, bo jest takich dużo niedomówień i dużo osób mi pisze na Instagramie, bo będziesz się bawił w e-booki, w loterię i tak dalej. Nie, ta Mazda RX-8 zostanie rozdana wam całkowicie za darmo, bo będziecie musieli zasubskrybować kanał, obserwować Instagrama i tak dalej, ale tego dowiecie się w kolejnym materiale z Mazdą RX-8, w którym będziemy ją przerabiać. Przede wszystkim opowiedzmy sobie, czym ona się wyróżnia. Na pierwszy rzut oka rzucają się te napompowane błotniki. Nie patrzcie na stan blacharski, bo to auto ma 20 lat, ale my doprowadzimy go do takiego stanu, że zawstydzi niejedno salonowe auto. Tu jest bardzo dużo smaczków nawiązujących do serca tego samochodu, czyli silnika rotacyjnego, zwanego Wankla. Fajnie, bo ona ma nawet elektryczne drzwi, nie? Cyk. I otwarte, nie? I nie było tutaj cięcia. Tutaj taki trójkącik przypominający kształt tego cylindra, czyli całego serca silnika. Ja nie będę się wymądrzał na jakiejś wiedzy technicznej a propos aut, bo się ciula znam, mówię wam to, co po prostu wiem. I jeszcze jest jeden szczegół. Tutaj na gałce zmiany biegów też widzimy taki kształt nawiązujący do silnika Wankla. Pewnie są gdzieś jeszcze te smaczki, ale ja ich nie znalazłem, więc jeśli wy wiecie, no to napiszcie w komentarzu. Felgi wymienimy na nietuzinkowe koła. No i tu już wam zaspoileruję, bo już niedługo premiera moich felg i również będą do wygrania dla was w następnych materiałach. Więc teraz subskrybujcie ten kanał, jeśli tego nie robicie. No i przechodzimy do kwestii, co my tu zrobimy w tym aucie. Punkt pierwszy, zmienimy sobie lampy. To jest wiadome, no bo te lampy no nie wyglądają świeżo. Będzie po prostu nowoczesna soczewka, bilet i będzie cała ciemna w środku. Punkt drugi, jeśli chodzi o lampy, to z tyłu walniemy sobie lampeczki, które wyświetlają się wam teraz właśnie u góry. Są mega zacne, przypominają mi troszeczkę look tych z Corvetty i GTR-a. Na pewno wam to siedzi, jeśli lubicie JDM-y. Spoilerowanie dokładeczki, czyli duże skrzydło, inne koła, tak jak już wspominałem, z mojej firmy. Tutaj pójdzie taki fajny próg, będzie tutaj taka duża owiewka, prawdopodobnie wykonana również przeze mnie. Teraz sobie ją odpalimy i zobaczymy, jak gada. Tak odpala fajnie, nie? Jak jakiś samolot. Właśnie, jeszcze tylko wymienimy w niej zawieszenie, żeby dobrze się jechało i żeby w każdych warunkach można było jechać, czyli żeby posadzić ją na glebę i lepiej na przykład driftować, albo żeby posadzić ją troszeczkę wyżej i jeździć na co dzień. I jeśli zostawimy jej serce, które tutaj siedzi, czyli Wankla 1.3, no to wiadomo, będzie miała te 190 koni, ale będzie dużo bardziej awaryjna, plus troszeczkę mniej będzie się nadawała do driftu niż inne modele silnika, dlatego piszcie w komentarzu, jaki model silnika byście chcieli Żebyśmy tutaj wsadzili. Nie może być też za ciężki, żeby to nie traciło na swoich właściwościach, bo jeśli jest takie lekkie, no to naprawdę fajnie to się prowadzi. I jak wiesz, jest taki problem, że nie możesz sobie pojechać gdzieś i polatać bez przypału, nie ma takich po prostu miejsc udostępnionych nam za darmo i my właśnie chcemy rozwiązać ten problem, dlatego rozpoczynamy właśnie dzisiaj projekt Drift City i każdy będzie mógł przyjechać sobie na plac, spędzić sobie fajnie czas przy grillu, przy kiełbasce, później będzie robić się jakieś imprezki i po prostu tu jeszcze bardziej się zakumplujemy, nie tylko przed kamerą, tylko będziecie mogli na przykład sobie pogadać ze mną na żywo, no i poznać mnie jeszcze bardziej niż tylko tutaj na tym YouTubie czy tam Instagramie. I w następnym filmie prawdopodobnie pojedziemy już sobie na działkę, gdzie powstanie Drift City i to nie będzie taki placyk, panowie, to nie będzie taki placyk, coś tego typu, tylko to naprawdę będzie potężne i będzie wielkości profesjonalnych torów do jazdy czy tam driftingu. Więc w tej chwili zostaw suba i łapkę w górę, żeby nie przegapić Drift City, Mazdy RX-8 i 2 godzin driftu za darmo. No i kolejnych odcinków, bo niedługo odcinek z BMW M2, a ja żegnam się z wami i zapraszam na 2hdriftu.pl.